W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować prolog Wiedźmina 2 Zabójcy Królów. Ja jestem Blady i zapraszam was do odcinka. Mamy zatem początek szturmu.
Na początku wszystko szło gładko, póki nie trafiliśmy na Ariana Lavaleta.
Dzień szturmu przed południem. O, niestety pić eliksirów można tylko w medytacji, co jest dość irytujące, ale dobra.
Wyrżnąć mi to robactwo!
I te komentarze króla Foltesta najlepsze. Gramy na mrocznym poziomie, moi drodzy.
To nie rycerze, to zdrajcy! Nie brać jeńców!
Dobra.
Lordzie Soiksen, sforsujcie bramę do centralnej wyspy!
To dobry dzień na zabijanie, wasza wysokość. Za mną, panowie! Za Temerię!
Lordzie Swan, wasi ludzie idą ze mną. Musimy dostać Ariana Lavaleta i złamać morale obrońców miasta.
Wedle rozkazu!
Geralt, panowie, za mną! Pochwałę! Cofnąć się do kurwy nędzy! Zabraniam wam ginąć jak idioci! Słyszycie? Kurwie syny mają dobre pozycje. Jak tak dalej pójdzie, wystrzelają nas jak kaczki. Masz jakiś pomysł?
Balista powinna załatwić sprawę.
Dobra. Zatem nowy etap zadania barykada. Pokonaj obrońców balisty. Czemu Wiedźmin sam szedł? Nie wiem. Nie naciskałem, ale dobra, przycisk. Bo dobra, idziemy na dół. Tu można zejść albo tak, albo tak. Za tu się po tych... Wygląda, jakby mury albo budowali, albo remontowali, szczerze mówiąc. Ale dobra, idziemy na dół. Przypominam, że jesteśmy... Zmieniam sobie od razu na Quen.
Dobra. Nawet ładnie poszło. Dobra. Idziemy tym dalej. O, tu poradnik do tych znaków. Dobra. I już widzicie. Po jednym ciosie i pół zdrowia. Teraz jeszcze mamy regenerację, a potem już nie będziemy mieć. Dobra. Cofnijmy się. Znowu. Dobra. Uleczmy się znowu. O, padł. Dobra, uciekamy. Dobra. No to walka, mam wrażenie, że jest tak dość mało responsywna, szczerze mówiąc, w tej części. No. Dobra. Znowu się uzbrójmy. I na tych mam taktykę. Oj, karamba. Ktoś mnie tam strzelił. Dobra. Weźmy sobie. Widzicie? Blok. Nie można go. Oj, kuźwa. Nie mam w ogóle zdrowia już. Aj. Oj, karamba. Dobra. No to pierwsza śmierć. Ale to dopiero w drugim odcinku. Oj. Dobra. Nie zapisało się. No trudno. Może ten poziom trudny nie był, mroczny nie był najlepszym pomysłem. Bo też chcę walczyć tak w miarę szybko, żeby... Albo wam to wytnę. <laughs> Nie wiem. Albo i nie. Wiecie, no życie.
Cofnąć!
Dobra.
Jak tak?
Idziemy jeszcze raz na dół.
Balista powinna załatwić sprawę.
Dobra, tu patrzę, że wszystko działa, bo cuda się tu działy przy pierwszym odcinku. Dobra. O, nawet można z mieczem wyskoczyć, dobra. No i tam... Oj, dobra, Quen.
Dobra. Jeszcze trzeci. Mam wrażenie, że walka jest tu mało responsywna, w takim sensie, że jednak... Dobra, padł jeden kusznik. Dobra, drugi też padł, elegancko. To oni mnie tak pokiereszowali. Dobra. I znowu ochrona. Dobra. Musimy bardziej tak souls-like'owo wręcz walczyć. Dobra, padli. O, ale się zbagował. Dobra. Padł. Cofnij się, Geralt. Oj, kuźwa, znowu. No jeszcze raz. Czy to będzie ciężka przeprawa z tym poziomem mrocznym. To ten znak. Też można by na przykład zamiast Qwenem wykorzystywać jednak inne znaki. Dobra. Dobra. Niestety się nie da pominąć. Okej.
Balista powinna załatwić sprawę.
Oczywiście z Wiedźmińskim na szyi gramy. Dobra. Może bym spróbował na przykład Igni. Też generalnie planuję grać tak jak nie wiem, czy wspominałem w poprzednim odcinku, czy nie. Planuję grać pod... Dobra. Aha, nie można... Dobra, zapisałem. Aha, nie doleciało. Okej. Generalnie planuję taką grać pod...
Może teraz Ardem. Oj. Chyba jednak nie, bo patrzcie, ile mi zabrał zdrowia. Nie, dobra, wracamy do Quena. Dobra, ten wyszedł sam tu. Tak w Gothicu. Dobra. A znowu kotka i myszkę, trzeba się z nimi pobawić trochę. Dobra. Padł. Padł drugi. Mówię tak soulsowo raczej. Trzeba z nimi walczyć. A tego może na przykład spróbujemy Ardem. Akcji chyba tu nie działa tak dobrze. O, i pięknie. Dobra. Zatem mamy ich pokonanych. Zapiszę od razu. Naciągałem balistę. Okej, no to poradnik, jak to działa. A w ogóle cały samouczek, który pominąłem, ale to... Dobra. I walka.
Nie ustępować ani na krok!
Dobra, Quen. No. Okej.
Jebać leniki!
Dobra. Padli kolejni. Dobra, i celujemy balistą. No i dobra, kolejni rycerze idą. Dobra, znaczy nie rycerze, tylko żołnierze, więc... A może jakiś rycerz też jest. A w sumie... Czemu mam inną... Dobra. Ja mam dobra, ale zbroja mi się gorsza ubrała. Nie, to zbroja kruka. I do tego... Tą samą. No. Od razu lepiej.
Oj, karamba. Dobra. Dobra, padł. Okej, finisher. Dobra. I strzel z balisty.
Na wieżę, chłopy, na wieżę! Bogowie są z nami!
No, zatem myślę, że teraz najbardziej skuteczną taktyką, póki nie jedzie, nie rozwinę bardziej tych umiejętności, które... A, okej, są jednak. Póki się nie rozwinę bardziej, jednak trzeba będzie żonglować tymi znakami. Dobra.
Zabić Wiedźmina!
Zrywasz się, chłopie, z motyką na słońce. Dobra. Dobra, przejdziemy tu, czy nie? Nie. A, dobra, po prostu to jest rusztowanie dalej. I dobra, wchodzimy na górę. Górę. I tak, poziom pierwszy, talentów 0. Nie wiem, czy sztylet, bo raczej będę szedł w kierunku czego? W kierunku no, w kierunku dobra. Dobra. I dobra, i idziemy dalej. Turdycje takie strasznie prowizoryczne się wydają.
Wieży! Temu wina nigdy nie zabraknie! Naprzód! Do boju!
Dobra, padł.
Okej, idziemy zatem dalej.
Rozwalić to już! Topornicy! Porąbać na szczapy!
Czyżby to już był ten Arian Lavalette? Czy nie? Dobra. Quen. Dobra. Kuźwa. Serio znowu? No dobra. Próbujemy dalej. A dobra, tu jestem zapisany. O, padł. O, jak król się dzielnie bije. Dobra, padł. Kolejny. Wchodzimy. No wejdzie. Wchodzimy zatem dalej, do góry. Okej.
Odstąpcie, bo wystrzelamy was jak wściekłe psy!
Arian Lavalette. Nie będzie łatwo. Poddaj się, Arian! Potraktuję cię honorowo!
Chędosz się, królu!
Zasypać ich strzałami! Dalej, chłopy! Za Temerię!
Mają dobre osłony.
Co proponujesz?
Spróbuję się tam dostać. Jeśli łucznicy zapewnią wsparcie, powinienem dać radę.
To syn Luizy i starego barona, dziedzic tych ziem. Jest porywczy i dobry w mieczu. Uważaj.
Przemówię mu do rozumu.
Osłaniać Wiedźmina!
Dobra. Idziemy. Serio nie można zapisać? Dobra. Chyba serio. Dobra. Chyba mam poziom już. A na razie nie będę go wydawał.
A jakby tak ich wziąć Ardem? Oż kuźwa. Serio? No cóż.
Mają...
Co? To...
Dobra.
Osłaniać Wiedźmina!
Może sobie weźmy... Dobra. Chyba jednak tym Qenem bezpieczniej. Dobra. Okej, padli. Idziemy dalej, na górę. Dobra. No, wejdź na górę. No. Się nie chciało czytać. Dobra.
Sławny Geralt z Rivii. Nisko upadłeś, Wiedźminie. Ponoć jesteś jednym z najlepszych szermierzy północy. Przekonajmy się.
Poddaj się i ocal żołnierzy.
Wystarczy tej rzezi. Poddaj się, a Foltest potraktuje cię honorowo.
A kto mi zagwarantuje, że nie wyrżnie wszystkich?
Nikt.
Foltest zhańbił moją matkę i do tego paktuje z Nilfgaardczykami.
Król ma całą armię, a ty kilku dzielnych ludzi i swój honor. Wybieraj.
Słyszeliście, chłopcy? Król wysłał do nas Wiedźmina. Chce, żebyśmy się poddali, żebyśmy zapomnieli, czym jest honor i duma. Hańba lub wiedźmiński miecz. Chcecie tak żyć? Chcecie zgiąć karki przed Foltestem? Nigdy! Słyszałeś, Wiedźminie? Nie chcą.
Złóż broń, głupcze.
Złóż broń, głupcze. To nie jest zabawa. Twoi ludzie nie muszą umierać. Poddajcie się, a król okaże łaskę.
Moja matka doznała już dość królewskiej łaski.
No i co z tym zrobisz? Rzucisz mi się na miecz? Uciekniesz?
Zrobił z niej ladacznicę, a potem wyparł się jej przed całym królestwem.
Racja. I nic tego nie zmieni. A teraz rzućcie broń.
Jeśli mojej matce coś się stanie, znajdę cię i zabiję.
Arian Lavalette złożył broń. No proszę.
Rozmawiałeś z nim?
Przez chwilę. Potem zabrali go na tortury. Zdrajcy nie mają łatwo. Mów dalej.
Dobra, moi drodzy, w tym momencie kończymy ten odcinek. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie go. Zapraszam do oglądania kolejnych playlist, się wyświetla wam w tym momencie na ekranie. Życzę wam wszystkiego dobrego. Cześć!